Dawno, dawno temu bajki oglądano w domach za sprawą projektora obrazkowego Bajka, popularnego i taniego urządzenia pozwalającego poklatkowo oglądać przewijane na rolce obrazy. Uzupełnieniem magii ciemności i obrazu był zapach kurzu palonego przez lampę diaskopu. Atrakcją były już same przygotowania do projekcji. Wyciąganie rzutnika z pudełka, zakładanie filmu, zgaszenie światła i wreszcie obrazy z bajki. To cały spektakl odbierany z wypiekami na twarzy. Diaskop, produkowany od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego przez łódzkie zakłady kinotechniczne, był nieduży i na tyle prosty, że dzieci mogły obsługiwać go samodzielnie. Pomiędzy kondensor a soczewkę zakładało się pionową kasetkę ze standardową taśmą filmową trzydzieści pięć milimetrów, przesuwaną za pomocą ręcznego pokrętła. Produkcją filmów, początkowo czarno-białych, później kolorowych, trudniło się kilka wytwórni w Łodzi i w Warszawie. Fabuła najczęściej nawiązywała do znanych i lubianych bajek. Schemat przypominał nieco komiks. Pod obrazkiem umieszczano tekst, który podczas wspólnych projekcji czytany był na głos. Popularność tej formy rozrywki spadła wraz z upowszechnieniem się telewizji.